Skin, którego teraz widzicie na ekranie, jest aktualnie niedostępny w grze. To znaczy prawdopodobnie jak wyglądacie ten film, to już każdy go może kupić. Jednak na moment nagrywania tego filmu nie każdy może sobie nim zagrać. A żeby wam to udowodnić, zalogowałem się na moje drugie konto i teraz wejdziemy sobie w katalog i poszukamy Miko. O, jak możecie zauważyć, nie ma tu nigdzie tego skina. Ja oczywiście dostałem tego skina od Supercella i w tym filmie mam zamiar sprawdzić reakcję graczy na właśnie tą niedostępną skórkę. A więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu. A jak nie chcecie mieć takiego małego mózgu jak ten Miko, to zostawcie lajka, chyba spoko deal. Dobra, pierwszym trybem, na którym sobie zagram, będzie właśnie Solo Showdown i zobaczmy, czy tutaj ten Edgar się zorientuje, że gram niedostępnym skinem, ale on chyba coś tak nie ogarnia za bardzo. Tutaj sobie trochę odskoczymy. W ogóle jaki ten skin ma dowolone ataki. Jeszcze go tak szczerze wcześniej nie testowałem. Okej, tutaj tego Edgara ubijają. Dobra, może skorzystam z okazji i... Dobra. Jednak może nie tym razem. Oj, są lekkie kłopoty, ale na spokojnie. Okej, odskakuję. Hop, hop. Okej. Dobra, żyjemy, żyjemy. To najważniejsze. I uwaga, czy go zabiję już? O, jednak jeszcze nie. O, jednak jestem dead. Dobra, druga gra, mam nadzieję, że tu pójdzie lepiej. O, popatrz, ten Spike się już w ogóle kręci. Jestem ciekaw, czy on się kręci, bo chce się steamować, czy po prostu skapnął się, że mam tego skina. Nie mam pojęcia, ale dobra, zostawmy go. Tutaj w ogóle widziałem gdzieś Miko, on się gdzieś tu ukrywa prawdopodobnie. Albo jednak nie, może jednak tu się ukrywa. No gdzieś on siedzi, tylko nie mam pojęcia gdzie. Zbiorę sobie może po prostu skrzynkę na razie. Oj, dobra, już wiem, gdzie siedzisz, wariacie. Hop. Proszę, Spike, nie bij mnie. Dobra, żyję, żyję. Na spokojnie, na spokojnie. Na szczęście ten Spike mi... O, nie. Czy zabiją tego Spike'a? Najgorzej. Najgorzej zabili mojego Spike'a. Ale teraz zemsta. Zemsta za właśnie tego Spikena. Oj, jestem w lekkich tarapatach, tak szczerze. Tutaj jest Edgar z 8 powerami, a ja mam tylko 3. Oj, dobra, wziąłem jego powera i uciekam. 3 osoby tylko zostały na serwerze. O, jestem 1 na 1 z tym Edgarem jednak. Dobra, tutaj trochę sobie odskoczymy na spokojnie. Dam mu może slowa. Teraz skok, skok. Oj, trochę. Dobra, muszę trochę uciec i się shealować. Dobra, skok, skok, odskok, skok. Oj, nie tym razem. Dobra, to trzeba taktycznie, na spokojnie. Damy radę. Dobra, ten Edgar cały czas mi tutaj zwiewa, ale dobra, okej, raz, dwa i trzy. I dobra, udało się wygrać tę grę. Dobra, gram teraz duo, zobaczymy, jak tutaj ludzie zareagują, bo w poprzedniej grze, tak szczerze, jedyną osobą, która się prawdopodobnie skapnęła, był ten Spike. Aczkolwiek nie wiem, czy on się ze mną teamował dlatego, że zobaczył skina, czy dlatego, że po prostu chciał się steamować z kimś. Bardziej prawdopodobna mi się wydaje ta druga opcja, a tu już sobie zgarniam pierwszego fraga. Tu widziałem jeszcze jedną osobę, aha, właśnie, jest tu Bo. Jest tu Bo, spróbuję go jakoś dojechać. Okej, ciekawe zagranie. Dobra, zabijam go. Spróbuję podejść do tego 8-bita, dam mu slowa i czy go zlikwiduję? Tak jest. Dobra, dawaj na tą Lumi. Ej, jaki ult w ogóle kozacki. Czy ją dogonię w ogóle tym ultem? Prawdopodobnie nie. Aha, ona sama po prostu we mnie wszedła, okej. No i dawaj tą emskę.
Dawaj Emskę. I na hita. Oj, jednak nie na hita, ale dobra, i tak jest dead. Tutaj na chwilę wam przerwę, ponieważ chciałbym ogłosić konkurs o tego samego skina do Mico, którym gram w dzisiejszym filmie. Jedyne co musicie zrobić, aby go wygrać, to zostawić suba z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać w komentarzu gotowe. A tu na ekranie wyświetla wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka. Zgłoś się do mnie na maila lub na Instagrama po odbiór nagrody, wszystko masz oczywiście podane w opisie. Dobra, lecimy dalej z filmem. Może na trybie 3v3 ludzie bardziej ogarną, co się dzieje. I z tego co widzę, raczej chyba nikt się nie skapnął. Spróbuję tego Barleya sobie tutaj podjechać. Dobra, mam pierwszego fraga. Skoczę sobie trochę po sejfie. Okej. Jeszcze jeden skok, czy się uda? Dobra, udało się. Odpaliła się tarcza, nice. Dobra, idę sobie tutaj od prawej. Aj, tu jest, tutaj niestety jest Mandy. Ale oni we mnie mają trochę wywalone, tak szczerze. Okej, dobra, to więc mogę sobie obić ten safe. A jednak ten Colt chce mnie bić. No nie no, trzeba to wydefić teraz. Spróbuję podjechać tego Colta, albo Barleya w sumie. Dobra, dawaj na Barleya. Dobra, Barley jest dead i Mandy tak samo, nice. Obijmy sobie trochę safe, żeby się odpaliła przynajmniej tarcza. Dobra, odpaliła się. Jak odpaliła się tarcza, to ja może odpalę ulta, bo czemu by nie? I skoczę sobie na tą Mandy właśnie. Dobra, jest dead. Zaraz się odpali kolejna tarcza, jeszcze chyba dwa hity. Okej, odpaliła się, nice. Ja sobie tutaj odskoczę. Oj, dobra, to super odskoczyłem ogólnie. 18% do 40%. Mamy dość sporą przewagę, aczkolwiek tutaj już przeciwnicy raszują nasz save. Niedobrze, niedobrze. Skoczę na Barleya. Dobra, tutaj Barley jest dead. I dobra, idę atakować im safe. Dobra, jeden hit. Poczekam na następny atak, żeby sobie po prostu tak szybko rozwalić. Aj, nie zdążyłem skoczyć. Ale dobra, moi teammates to prawdopodobnie skończą. Tak jest. Dobra, spróbujmy na Brawl Ballu i czy ktokolwiek się skapnie. Czy ktokolwiek się tutaj skapnie, że mam niedostępnego skina w grze? Halo? Czyli naprawdę żaden z moich przeciwników, ani z moich teammateów nie może ogarnąć, z kim ma do czynienia. No nie, to oni tak średnio, ale tutaj mam już pierwszego gola. Dobra, idę sobie tu od prawej. To powinien być kolejny łatwy gol. Tu sobie tak trickshotuję, no super, Dynamike to naprawdę rozwalił, kiedy chciałem odbić piłkę. Okej, nieźle, dobra, walę ulta. No i dobra, to jest szybki mecz. Brawl Ball 5 na 5. Oprócz mnie na serwerze jest jeszcze 9 innych osób. I nie wierzę, że żaden z nich się nie zorientuje, że mam niedostępnego skina. No halo, ludzie. Jest to dla mnie dość dziwne, bo ja bym się na przykład od razu skapnął, że coś tu nie gra, nie? Piłka w krzaku, okej, biorę ją i strzelam gol. Oj, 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 żartowałem z tym golem, ale teraz strzelam. Dobra, nawet nie wiedziałem, kiedy ta piłka poleciała, ale bramka wpadła, więc nice. Podejdę sobie do tego Rico. Dostał slowa, jednak nie dostał, nie wiem dlaczego. Dobra, dostał raz, dostał drugi, dostał trzeci, halo, czy może dostać trzeci? Chyba tak średnio. Ej, piłka jeszcze się nie ruszyła od samego początku gry, o co tutaj chodzi? Muszę być pierwszą osobą, która ją ruszy. Dobra, Mortis tu będzie dead. Tak jest. I czy uda mi się skoczyć? Nie. No i straciliśmy gola. No nie, najgorzej. O, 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 o. Niebezpiecznie się dzieje tutaj.
Aczkolwiek, popatrzcie, tutaj coś tutaj kminie. Tylko żebyś na mnie wbili, no i niestety tam wbili. Dobra, druga gra na tym samym trybie. Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Tutaj już widzę, że Bull awczy, to go sobie szybko zlikwiduję. Oj, niestety zginąłem. Idziemy w kierunku bramki przeciwników. Ja tutaj, okej, ominę Franka. Dobra, sam na sam, sam na sam z bramkarzem i jest gol. Dobra, używam ulta, zaryzykuję. Może coś nim mi się uda zrobić. Na pewno na tego sama muszę lecieć, bo on tutaj z piłką do bramki się zbliża. No dawaj, ląduj. Okej, wylądowałem. Dobra, udało nam się jakoś zlikwidować go. Teraz zbliżam się w kierunku bramki właśnie rywali. Dobra, przeskakuję Bulla. No nie, no funk, ale żeś to strollował, gościu. Najgorzej, a to by mogła być naprawdę ładna akcja. No ale niestety. Dobra, naładuję ulta i odpalam hypera. Dobra, hyper leci. Dobra, poleciał hyper. Znowu na sama ląduje. Ej, czy... O nie, nikt nie dostał stuna, nie wiem czemu. Chyba nie trafiłem tym ultem nawet. Ale dobra, na czas, na czas. No i wygraliśmy. Trio Showdown, czyli tryb, na którym jest najwięcej przeciwników na polu bitwy. Jeżeli tu nikt się nie skapnie, to ja naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Zbiorę sobie na początek może tą skrzynkę, choć to trochę długo mi zajmie, więc nie, no ja miałem wywalone w te skrzynki. Ja po prostu podjadę sobie kogoś. Na przykład tego Colta. Albo ukradnę mu skrzynkę. O nie, on ma już 5 powerów. Ja może mu trochę odpuszczę na razie. Colt już tutaj ze swoim teammate'em biega, więc jest trochę groźny. Aczkolwiek ten Dynamike wręcz przeciwnie. Dobra, zdobyłem sobie z niego powery i trochę sobie odejdę może. Chciałbym naprawdę ich podjechać, ale wiem, że to się skończy prawdopodobnie moją śmiercią. A, o, oj, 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 oj. Dobra, nieźle, że ten Edgar mnie nie zabił, naprawdę. O, a tutaj są naprawdę fajne kąski do schrupania. Dobra, pierwszy zlikwidowany. Aha, ten ma 8 powerów. Ej, serio? Dobra, tak szczerze to przeoczyłem, ale dobra, mimo wszystko jest dead. I tu gdzieś jest Leon na niewidce, dokładnie. Dobra, głupio zrobił, że mnie podjechał. Odskoczyłem sobie. Spróbuję w nich tutaj wbić. Czy to będzie dobry pomysł? Wątpię, ale i tak to zrobię. Dobra, odskakuję jednak. Zabiliśmy jednego, ale nasz teammate także zginął, więc jest 1 za 1. Znowu pora podjechać tego Dynamike'a. Dobra, już go zabili. A teraz pora na Colta i kończę z tym Edgarem. Ostatnia nadzieja to jest knockout i proszę, żeby tutaj choć jedna osoba się zorientowała, ale z tego co widzę to no tak średnio. Dobra, skoczę na tego Kita. Ej, nie no, dlaczego ten Miko tak mało obrażeń zadaje? Pierwsza runda niestety przegrana. Moi teammates chyba nie zamierzają wygrać tej bitwy. Chyba wychodzi na to, że muszę solo grać, no ale niestety dostałem Kita tutaj na głowę. Oj, no i dobra, jestem 1v3. Czy ja tutaj coś wykminię? Dobra, używam ulta. Używam ulta i prawdopodobnie najlepszym pomysłem będzie skoczenie na Bellę. Albo na dwóch, na dwie.
Dobra, jest dead. Jestem 1v1 już. Mądrze to zagrać i mamy winka. Dobra, Piper podchodzi pode mnie, a nie, ona sobie po prostu idzie tam, żeby mieć lepszą pozycję na mnie. Oj, nie mogę tak dostawać. Na spokojnie, ja sobie tutaj poczekam, mam czas. Może tak zbejtuję tą Piper trochę. Hop, hop. <laughs> Dobra, trzeba poczekać na zona, bo inaczej mogę tutaj zginąć. Okej, udało mi się zmovementować. Dostała raz i dostała drugi, dobra. Okej, gramy dalej, gramy dalej. Kit tutaj prawdopodobnie gdzieś sobie na niewidce już śmiga. Tak obstawiam. Tak jest, on był tutaj. O, i prawie zginął. Dobra, ja go może podjadę. Czy to będzie dobry pomysł? Nie wiem, ale użyję może ulta teraz. I kogo by tutaj sobie podjechać? Może tą Bellę. Dawaj Bellę. Uwaga, dobra, Bella dostała stuna. Okej, używam drugiego ulta i teraz lecę na Piperkę. Dobra, to jest free winek, tak szczerze. Tutaj skaczę już na Piperę. A nie, ona sobie odskakuje. Najgorzej, najgorzej. Dobra, Kit dostał slowa, nice. No nie wiem, jak z tym Kitem będzie. Bo on jeżeli sobie załaduje ulta, to może być naprawdę lipa. O właśnie, a dobra, nie, bo ja mogę odskoczyć przecież zawsze. Właśnie, właśnie, zapomniałem o tym. O nie, użył niewidki. Okej, znowu ulta ma. Oj, najgorzej. Okej, jest na hita, na hita jest. Proszę. Dobra, jest win. No moi teammateci świetnie zagrali, wręcz genialny mecz z ich strony. A więc morał z tego filmu jest prosty. Ludzie mają totalnie wywalone, czy grasz ekskluzywnym skinem, czy też nie.